Ian Barseagle to jeden z topowych kalisteników, który jest znany z tego, że mierzy metr osiemdziesiąt osiem, waży dziewięćdziesiąt pięć kilogramów i mimo tego potrafi robić takie rzeczy, jakby nic. Bardzo dużo osób się zastanawia, jak do tego doszedł, więc nagrał on film, w którym tłumaczy swoją metodę na budowanie jednocześnie siły i mięśni. Więc dzisiaj wytłumaczę wam, jak działa ta metoda, żebyście sami mogli jej spróbować. Na początku muszę wam wytłumaczyć niektóre rzeczy, które są ważne w tej metodzie. Kiedy tworzycie swój plan treningowy, to najczęściej zdarza się, że robicie serię tak, żeby sobie zostawić trochę powtórzeń w zapasie. I przy tym dajecie sobie tyle ćwiczeń i serii, żeby wasz trening trwał około godziny. I wtedy macie mniej więcej na równi intensywność i objętość, które są do siebie tak jakby przeciwstawne. Jeżeli intensywność wam rośnie, to objętość powinna maleć i na odwrót. Jeżeli wasza intensywność i objętość są zbyt wysokie, to macie do czynienia z przetrenowaniem, a jeżeli są zbyt niskie, to trenujecie zbyt lekko. I ta metoda właśnie polega na jak największej intensywności i jak najmniejszej objętości, więc niestety nie będziecie mieli dużej pompy pod koniec treningu, ale za to wasz trening będzie w miarę krótki i odpowiednio wam zaangażuje mięśnie. Więc to jest idealna opcja dla osób, co nie mają dużo czasu na trening. Skoro w ekspresowym tempie wytłumaczyłem wam, jak działa planowanie treningu, to możemy przejść do rozgrzewki. A, i jeszcze na samym początku powiem wam, że używamy tutaj planu push, pull, legs. Na samym początku musicie wybrać jakieś ćwiczenie wielostawowe, które bardzo dobrze wam zaangażuje jak najwięcej mięśni. Dla przykładu będę używał tutaj dipów jako ćwiczenie wielostawowe. Rozgrzewkę zaczynamy po prostu od rozgrzania stawów, które będziemy musieli używać, i jakieś normalne rozciąganie, żeby tylko przygotować mięśnie do pracy. Następnie robimy serie rozgrzewkowe, w których robimy to ćwiczenie wielostawowe, które sobie wybraliśmy. W naszym przypadku dipy. I robimy z mniejszym ciężarem niż normalnie byśmy robili serię. Ja bym zaproponował pierwszą serię dwadzieścia procent ciężaru, na drugą trzydzieści procent i trzecią czterdzieści procent. To przygotuje nasze mięśnie i będziemy gotowi na trening. Pora teraz na to, jak będzie wyglądał nasz trening. Jak już wybrałeś ćwiczenie wielostawowe, to robisz je z takim ciężarem, żebyś dał radę robić od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Jak uda wam się dojść do dwunastu powtórzeń, to musicie zwiększyć ciężar o dwa i pół kilograma albo o pięć kilogramów. Pamiętajcie, że intensywność ma być na maksa, więc każdą serię musicie robić do odciny. A co jeżeli dojdziecie do dwunastu powtórzeń, a możecie zrobić jeszcze? Zróbcie jeszcze. I róbcie zawsze, dopóki już nie możecie. I tak jak mówi nazwa, robicie tylko dwie serie danego ćwiczenia i robicie od pięciu do dziesięciu minut przerwy między seriami. Po tym ćwiczeniu wielostawowym robicie ćwiczenie izolacyjne, angażujące ten mięsień, który nie jest angażowany w ćwiczeniu wielostawowym. Na przykład jeżeli wasze ćwiczenie wielostawowe to były dipy, to możecie dodać ławkę skośną na górę klaty, bo nie jest angażowana przy dipach. I ja bym dorzucił od siebie wznosy bokiem, bo mało ćwiczeń wielostawowych angażuje barki tak jak to ćwiczenie. Podam wam przykładowe treningi push, pull i nogi. Push, dipy z ciężarem, ława dodatnia i wznosy bokiem. Wszystko po dwie serie. Pull, podciąganie z ciężarem, uginanie na biceps, nie wiem, czy to się tak nazywa. No i to na przedramię, też nie wiem, jak to się nazywa, ale macie to na ekranie. Nogi, przysiady z ciężarem, hamstring pulls i calf raises. I to wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie. Niedługo wrzucam film, jak sam robię tą metodę przez miesiąc, więc zasubskrybujcie, żeby tego nie przegapić i dajcie łapkę w górę, żeby wesprzeć mój kanał. I dajcie swoją opinię w komentarzu na temat tego filmu i tej metody. A ja się z wami żegnam.